Cześć, witajcie. Kolejny tydzień prac za nami. To, co się udało zrobić, więc małe podsumowanie. Zrobione są już gładzie. Pierwsza warstwa położona. Już to zaczyna bardzo fajnie wyglądać, bo kolory ładnie sobie teraz poschło, więc już jest fajnie. Tutaj wszystkie pokoje są już wygładzone, znaczy wygładzone, gładź położona. Ta pierwsza warstwa. To kolejny pokój. Też wszystko już ładnie tutaj porobione. Kuchnia. W międzyczasie wpadła ekipa, która wymieniła też okno, bo też okno było do wymiany. Jest nowe okno. A, to co ważne, to została zrobiona hydraulika. Momencik, zapalę światło. Została zrobiona hydraulika. Już momencik, zapalimy światełko sobie. Hydraulikę robiłem w systemach zaciskowych. Jakoś do tej pory te systemy, że tak powiem, nigdy nie zawiodły. Dlatego stosuję systemy zaciskowe z rurą wielowarstwową. Tu jest zrobione. Miałem generalnie tą hydraulikę przerabiać, sztukować, bo tutaj chodzi o to, że w łazience, jeśli mamy kwestię, była wanna pod prysznic, trzeba było zrobić przedłużki. Tak samo tu była rura w tym miejscu z kranem, trzeba było to obniżyć. Miało to być sztukowane, ale stwierdziłem, że jak robić, to robić porządnie, więc wszystko zostało wywalone, nowe systemy rozprowadzone, woda, próba szczelności była robiona, wszystko działa, nic nie cieknie, więc łazienka, tu sufity. No i kolejny pokój, tak samo gładzie porobione, pierwsza ta warstwa rozprowadzona, więc zadowolony jestem z postępu prac. Kolejne tygodnie powinny przynieść tutaj mocny, gdzieś tak powiem, progres. Pamiętacie, był też materiał a propos drzwi, jeśli chodzi o drzwi wewnętrzne, co z nimi robić. Finalnie decyzja zapadła taka, że no jak widzicie, nie ma ich, zostały wywalone. Dlaczego? To jest dosyć poważna inwestycja, robione jest tu wszystko i uważam, że jeżeli bym zostawił te drzwi, to by to po prostu słabo wyglądało. Dlatego te drzwi zostały wywalone. Będą tu wstawione nowe, ościeżnice regulowane, dopasowane do szerokości ścian, więc tak to obecnie wygląda. Do usłyszenia. Pozdrawiam.